No witam wszystkich. Dzisiaj pierwszy zimowy spacer tego sezonu oczywiście. Chodź, Kano. Przemierzamy sobie z Kano takie leśne ścieżki. Dzisiaj się fajnie idzie, bo przynajmniej wiadomo, że nikogo nie ma. Nie ma zero, zero śladów. Oprócz tych tutaj jakiś samochód przejechał. Sypie dzisiaj. Zimowo. Kano tutaj. Chuj. O Jezu, zaśnieżyło cię. Kano, idziemy, chodź. O. Lubimy tak z Kano chodzić. Jak jest taka pogoda. O, dzisiaj śniegu. Buty zakrywa. Śladów zwierzyny brak. Także gdzieś są pochowane. O, tak to można sobie pochodzić. Piesek sobie polata. Bez stresu. No i coś szuka, i coś szuka. Jest jakiś trop. Co to, Kano, jest? Co to było? Chyba zając tędy szedł. Chodź, Kano! Kano! Tak, zajączek. Ewidentnie. Idziemy. O, pies szczęśliwy. Pies szczęśliwy i pan szczęśliwy. Kurde, ale daje. Ale wali śnieg. O. <laughs> No i coś ostrość słabo łapie. O, tutaj to już zupełnie nikogo nie było. Oprócz nas. No, nie ma nic. Zero śladów. Kano! Kanul! Kanul! Chodź no tutaj. Kano, do mnie, Kano! Dobry pies. Chodź no tu. Stój! Stój, Kano, dobry pies. Dobry pies, idziemy. Ale piękna zima. O, Kano coś wyczuł. Co to?
Hej, Kano, pokaż się. Pokaż mordkę, mordka cała w śniegu. Morda w śniegu cała. O. Dobra. Kończę. Nie ma co. Stój, Kano. Stój, Kano. Dobry piesek. Dobra, kończymy. Idziemy dalej. Stój! No, Kano. Dobra, nara, idziemy. Idź, Kano.